Masz dużo sił dzisiaj?
No.
Bo mam dla ciebie paczkę od ludzi, przysłali ci jakieś produkty żywnościowe i bym chciał ci to dać.
No dobra.
Plecak? A masz torbę?
Mam torbę. O kurde.
Ryż. Kasza. Makarony. No masz gorące kubki, na chłodne jesienne dni będziesz, chłopie, miał. Dam ci to, co przetrwało, bo nie wszystko podróż przetrwało, wiesz?
No dobra.
To było w tym paczce, tylko ja to trzymałem w chłodniejszym miejscu.
No dobra. Dzięki ci bardzo.
To chłopie nie mi dziękuj, tylko ludzie ci wysłali.
Eee,
Ja sobie to zaraz posprzątam.
dobra.
Tym się nie przejmuj. I tak mi się cukier jeszcze tu po drodze rozsypał, to zaraz wezmę ten. Mam Hizero, to sobie umyję podłogę.
To bardzo mnie to cieszy.
To, że sobie umyję podłogę, czy to, że mam Hizero?
No a obojętnie. <laughs> Masz coś dla mnie?
Właśnie dałem ci cały karton.
No dobra.
Ej, co byś jeszcze chciał?
No nie wiem.
No nie mam nic dla ciebie, chłopie. Wszystko dostałeś, co miałem dla ciebie.
Dobra. Jak to mam zabrać, no?